Pracując w teatrze, troszeczkę nas teatr w którymś momencie uśpił naszą czujność, nasze marzenia. Chcieliśmy być aktorami, zostaliśmy. Zagraliśmy rolę, zagraliśmy. Prawda?
I co dalej osiągać?
I jest tak, i co dalej, prawda?
Właśnie. Najpiękniejsza scena, kiedy Kasia siedzi w wieży, w okienku, na nieboskłonie księżyc płynie sobie, przepływa przez, prawda, całą scenę. Tam z boku techniczny na lince ciągnie ten księżyc, żeby równo płynął. I królewna ma zawołać: księżycu wróć. I nagle słychać takie: księżycu wróć.
Migocą motyle <laughs> i słońce wśród liści. O, witam cię, kochany Bartoszku mój. <laughs> No, słoneczko ty moje, a zatańczysz ze mną rock'n'rolla? <laughs>
Wow.
Wow.
<laughs> To chciałbym mieć taką babcię.
Trochę cyrku, trochę aktorstwa i się stworzył taki inny klimat. Wielu cyrkowców powiedziało mi, że to bardzo fajny wymiar, inny wymiar klauna.
A historia zająca jaka była? Jak on zaczynał?
O rany, o rany.
Najpierw mnie zrobili, potem mnie obsadzili.
Panie Bartoszu, to było tak, że przelezałem 4 lata na półce. Subskrybowali animowanych, o... Dobrze, zaanimowanych.
Zanimowani.
Ojejku, jakie, bo ja mam problemy z Z i z S. No mówię ci.